Ron i Hermiona powinni być gdzieś tutaj. Do zobaczenia.
No daj spokój, Ron. Musimy tylko je wyczyścić. Już mogłeś to zrobić, gdybyś nie brał czwartej dokładki przy obiedzie.
Byłem głodny.
Kiedy przyjechałeś?
Jakieś pół godziny temu. Ron ci nie mówił?
Powiedziałbym, ale nie dałaś mi dojść do słowa.
Jakbyś zrobił to, co ci kazała mama, nie musiałabym ci przemawiać do rozumu.
Mama chce, żebyśmy zajęli się tymi kociami.
Pomogę ci.
Aha, ten cuchnie dużo gorzej niż pozostałe. Właśnie tak, doskonale. Tylko musiało się zamieszać od tego przenoszenia.
Szybko! Wrzuć je do stawu!
Nie możesz ich tu wrzucać.
To bezpieczniejsze niż ich mycie. Kto wie, czego tu dodali Fred i George.
Dokładnie. Po prostu pomyśl o... o rybach.
<laughs>
Nie wiem, co się stanie, gdy ryba połknie eliksir miłosny. A ty?
Może się w tobie zakochają? Hermiona?
O tak, Ronaldzie. Jakież to dojrzałe.
Pośpiesz się, Harry. Zrób porządek z tymi kociołkami, nim mama zacznie jęczeć. Szkoda, że nie możemy tego robić po każdej lekcji eliksirów.
To zaklęcie wyszło ci całkiem nieźle.
Świetnie! Pozbądźmy się pozostałych.
Wingardium Leviosa!
Taki dobry kociołek się zmarnował.
Piękny strzał!
Jeśli w ogrodzie pojawią się stada lewitujących ryb,
Genialnie! Mama kazałaby nam czyścić je ręcznie. Skrobalibyśmy je tu do gwiazdki.
Mógłbyś nauczyć się paru zaklęć czyszczących.
Komu by się chciało cały czas coś czyścić? To było o wiele fajniejsze. Czemu Draco tu węszy?
Ale to prowadzi do Borgina i Barksa. Draco jest śmierciożercą. To ceremonia wtajemniczenia. Co jeszcze mogło sprowadzić Malfoya do Borgina i Barksa? Mam zamiar dowiedzieć się tego. Jeśli użyję peleryny niewidki, nie zorientuję się, że podsłuchiwałem, prawda?
Idź. Chcę coś sprawdzić. Petrificus Totalus! Mi się zdawało, że ktoś się tam wspiął. No cóż. Miłej jazdy z powrotem do Londynu, Potter!
Och, witaj! Co robiłeś na podłodze?
Próbowałem się dowiedzieć, co knuje Malfoy. Na pewno jest śmierciożercą. Miałem na sobie pelerynę niewidkę, ale musiał zauważyć, jak wciągałem się na półkę bagażową.
Może zobaczył twoje gnębi wtryski.
Moje... co?
Gnębi wtryski. Czy miał widmo okulary? Można przez nie zobaczyć gnębi wtryski. Pełno w głowie.
No tak. Chodźmy do zamku. I tak pewnie dostaniemy po uszach za spóźnienie.
Dobrze. Trochę się jednak boję potknąć w ciemności. Może powinniśmy użyć zaklęcia Lumos.
Co to?
Tajemnica! Jakie to ekscytujące! A dopiero co wróciliśmy. Weźmy to.
To godło.
To miłe.
Może jest ich tu więcej?
Chodźmy i sprawdźmy. Miło tak się przejść do zamku, ale fajnie.
Mam jeszcze jedno.
Znakomicie.
To już trzy.
Ładne. Możesz stworzyć z nich kolekcję. Dumbledore w tegorocznej mowie.
Podjąłem decyzję o reaktywacji klubu pojedynków w tym roku. A teraz przywitajcie wraz ze mną profesora Horacego Slughorna, który ponownie obejmie stanowisko nauczyciela eliksirów.
Co się stało z ręką Dumbledora?
Tymczasem stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią obejmie profesor Snape.
Nie! Jak Dumbledore mógł na to pozwolić po tym wszystkim?
Przysięgam uroczyście, że knuję coś niedobrego.
Koniec, psot. Ma to przynajmniej jedną dobrą stronę. Na stanowisku nauczyciela obrony przed czarną magią ciąży klątwa. To ostatni rok Snape'a, a ja osobiście będę trzymał kciuki, żeby doszło do kolejnej śmierci.
Sądziłam, że wybierze pan eliksiry, panie Potter.